Widzowie, ja nie wiem, co powiedzieć. Dopiero teraz się kapnąłem, że wydropiłem huge'a z tego eventu. Pokażę wam. Ja serio wam mówię, ja się za niego nie tradowałem. Miałem 4 huge. Nie wiem, kiedy ostatnio pokazywałem, grałem w peta i nie wiem, czy pokazywałem, ile mam rzeczy, ale bo ja byłem w szkole, zostawiałem to na awku przez około, nie wiem, 3 godziny, 4 godziny dziennie. I kurde, wydropiłem huge'a, to jest warte, ile to jest warte? 34 miliony gemów, jak patrzyłem. 34 miliony gemów jest warte 500 robuxów, 500 robuxów jest warte 100 zł. I nie, ja wiem, że się znajdą ludzie, którzy w to nie uwierzą, ale pokażę wam, czekajcie, poczekajcie. Poczekaj, ja jakbym mógł znaleźć dowód, bo ja dopiero teraz się kapnąłem, że mogę wejść na Pro Trading Plaza. Ale ja myślałem, że coś jest zbugowane, bo ja nie miałem 5 huge'ów, tylko 4. No i ja się traduję z gościem, on mi pisze, czy chciałby się wymienić za tego huge'a. Ja piszę, że ja go nawet nie mam. No, a on mi pisze, że mam, bo mam go na ekwipunku. No i patrzcie. Czekajcie. Proszę. No, to jest, proszę. Jest ja go nie zablokowywałem. Ja nie, no mam wszystko. Wszystko mam tak, jak było. Ja wydropiłem huge'a, widzowie. Serio wam mówię. Ja nie wiem, co ja mam robić. Ja nie wiem, czy go wydropiłem, czy to był jakiś bug i go dostałem. Ale ja wiem, że tylko, że wydropiłem huge'a. Dobra, zostawcie lajka za to. Zostawcie lajka i zrobię dowolną rzecz, którą napiszecie w komentarzach.